Z tego, co tutaj oglądam, na niejednym turnieju już byłem, to jest kilka takich solidnych nazwisk, jest kilka drużyn, które na pewno będą walczyć od początku, chociażby Politechnika Gdańska. Ma bardzo mocną ekipę. Zobaczymy. Wydaje mi się, że poziom jest bardzo wysoki, bo z tego, co też wiem, jest kilku reprezentantów różnych narodowości. Jesteśmy uczelnią, która zawsze robi coś na 100%. Jeżeli nie możemy zrobić czegoś perfekcyjnie, to nie podejmujemy się tego zadania, bo uważamy, że nie ma taka praca najmniejszego sensu. Chodzi o to, żeby stworzyć jak najlepsze warunki dla zawodników, trenerów, żeby po prostu zostało tylko dla nich najważniejsze to, co jest dla zawodnika, czyli skupić się tylko i wyłącznie na meczu. Zorganizowaliśmy dla wszystkich zawodników spotkanie w klubie muzycznym Prywatka. Dzisiaj wieczorem, czyli 13 jest dzisiaj. Jest wejście dla wszystkich, mamy prywatną salę, wszystko jest zabezpieczone tak, żeby oni się zintegrowali, żeby to jednak środowisko fajnie zaczęło współpracować wszyscy ze sobą razem, żeby się wszyscy poznali, bo kto wie, w jakich drużynach za rok będą grać.